We wrześniu 2023 roku zmęczenie wojną w Europie nabrało cech apokalipsy. W Berlinie, Paryżu, Madrycie i Rzymie na ulicę miast wyległy setki tysięcy osób protestujących przeciwko wojnie i żądających natychmiastowego pokoju. Do protestujących dołączyły związki zawodowe, organizując w krajach Unii Europejskiej strajki. Rozpoczęto oddolną, ale skoordynowaną akcję blokowania dostaw na Ukrainę. Pracownicy portowi odmawiali obsługiwania statków przewożących zaopatrzenie i sprzęt na front. Rozmiar tych protestów zaskoczył wszystkich. Prasa i media nie mogły pozostać obojętne i podchwyciły temat, rozbuchując i tak już rozbuchane emocje. Szczególnie niebezpieczna sytuacja pojawiła się w Niemczech. Tam protesty nałożyły się na termin zamknięcia ostatniej elektrowni atomowej. Pojawiła się spora niepewność, czy rząd w Berlinie będzie w stanie zapewnić stabilne dostawy energii elektrycznej, gdyż mimo 2 lat pracy w tej materii system niemiecki był kompletnie rozregulowany. Rozwiązano to, zwiększając dostawy prądu z Francji, notabene prądu produkowanego w elektrowniach atomowych. W październiku 2023 roku pojawiły się nowe informacje dotyczące stanu gospodarki. Eurostat opublikował dane, w których czytamy, że w trzecim kwartale 2023 roku PKB strefy euro spadło o 1,2%, a w całej Unii o 1,1%. Zamieszki rozlewały się na kolejne miasta. By uspokoić sytuację, rząd w Berlinie i Paryżu ogłosił, iż zostanie wstrzymana pomoc finansowa dla Ukrainy, a zaoszczędzone w ten sposób środki zasilą budżet i zostaną przekazane pogrążonym w kryzysie państwom południa Europy, które paradoksalnie najbardziej na niej ucierpiały. Odłączenie kroplówki finansowej zachwiało podstawami systemu społecznego Ukrainy, której wypłaty środków finansowych, to jest emerytur i zasiłków, były całkowicie zależne od pomocy Zachodu. Rząd w Kijowie zwrócił się o pomoc do Amerykanów, jednak prezydent USA miał własne problemy. Narastająca od początku jego prezydentury migracja z Meksyku spowodowała głęboki kryzys władzy i zachwiała szansą na reelekcję. Za to władze Polski, Szwecji, Finlandii, Czech i kilku innych krajów ogłosiły zwiększenie pomocy finansowej, jednak ich gospodarki były zmęczone trwającym konfliktem. Ruszyła lawina. Społeczeństwo Ukrainy było przyzwyczajone do niedostatków, jednak pierwsza wypłata zmniejszonych świadczeń socjalnych wzbudziła ogromny niepokój. W sklepach pojawiły się kolejki. Rząd w Kijowie ratował się gwałtownym dodrukiem pieniędzy, przez co wpadł w spiralę inflacji. Był to dodatkowy i niespodziewany cios dla i tak zrujnowanej gospodarki Ukrainy. W połączeniu z trwającymi od ponad roku rosyjskimi atakami rakietowymi na kluczowe punkty infrastruktury dało to jak najgorszy efekt. W Kijowie, Lwowie, Odessie i Dniepro pojawiły się początkowo niewielkie grupy cywilów niosących białe flagi, ale ich liczba z każdym dniem wzrastała.
Potężny kryzys gospodarczy i społeczny skłonił najwyższe władze w Ukrainie do rozważań na temat ewentualnego przystąpienia do rozmów pokojowych. Informacja o tym oczywiście nie została przekazana szerokim masom społecznym. Władze w Kijowie uznały też, iż są jeszcze zdolne do kolejnego potężnego wysiłku militarnego. Opracowano plan zręcznej ofensywy, której celem było zdobycie Berdiańska, co skutkowałoby przecięciem na pół rosyjskiego frontu południowego i dawałoby argumenty do ręki podczas ewentualnych rozmów pokojowych. Zadanie to powierzono siłom Dowództwa Operacyjnego Wschód w Dnipro oraz Dowództwu Operacyjnego Południe w Odessie. Zaplanowano wykonać dwa uderzenia pozorowane. Pierwsze z rejonu Chersonia w kierunku Krymu, drugie z kierunku Charkowa na Ługańsk. Podstawowe uderzenie miało pójść z Pawłogradu na Połochy i dalej na Berdiańsk. Siły polityczne miały przygotować maskierowkę, sugerując, że celem sił zbrojnych Ukrainy jest odzyskanie Mariupola. Trzon sił uderzeniowych stanowiła pierwsza samodzielna brygada pancerna wsławiona obroną Czernichowa w pierwszych tygodniach wojny, a także 17. Brygada Pancerna, 92., 95., 110., 72. Brygada Zmechanizowana i 128. Samodzielna Brygada Szturmowa. Jednostki te miały do pokonania olbrzymi dystans około 270 km. Na południu uderzyć miała 25. Brygada Powietrzno-Desantowa, 80. Samodzielna Brygada Desantowo-Szturmowa, 28. Brygada Zmechanizowana, 68. Brygada Piechoty. Na północy nacierała 2. i 3. Samodzielna Brygada Pancerna oraz 63., 14. i 24. Brygada Zmechanizowana. Łącznie w natarciu brało udział około 80 tysięcy żołnierzy, 450 czołgów, z czego 48 sztuk stanowiły Leopardy II. Nie udało się niestety uzyskać przewagi w liczbie żołnierzy na całej linii natarcia, lecz liczono na efekt zaskoczenia i przewagę morale. Reszta wojsk przebywała na pozostałych odcinkach frontu, zwłaszcza na granicy z Białorusią, gdzie prawdopodobieństwo ataku w znacznym stopniu ostatnimi czasy wzrosło. Natarcie rozpoczęto 28 listopada o godzinie 5:00, wykorzystując mroźną pogodę, która skuła ziemię. Pod wieczór pierwszego dnia walk siły zbrojne Ukrainy osiągnęły zamierzone cele, zdobywając ważną miejscowość Oleksandrówka, przecinającą idącą na osi wschód-zachód drogę N15. Czas ataku był dobrze wybrany. Broniąca tego odcinka rosyjska 10. Brygada Zmechanizowana została zluzowana dzień wcześniej przez 18. Dywizję Zmechanizowaną. Nowa jednostka, co prawda wypoczęta, nie zdążyła jeszcze dobrze obsadzić pozycji czy rozpoznać stanowisk ogniowych nieprzyjaciela, gdy wtedy spadło na nią potężne uderzenie. Rosyjska brygada została praktycznie rozjechana, a jej pododdziały rozpoczęły niekontrolowany odwrót. Na wieść o tym 18. Dywizja Zmechanizowana została natychmiast zatrzymana, a na wlewające się przez lukę ukraińskie jednostkę spadło uderzenie ze wschodu, przeprowadzone siłami tylko jednej, to jest 23. Brygady Desantowej. Rosjanie zostali odparci ze znacznymi stratami przez idącą w drugim rzucie 17. Brygadę Pancerną.
Jednak ci nie kontynuowali powodzenia, lecz ruszyli od razu dalej na południe w ślad za pierwszą pancerną. W ich miejsce wkroczyła 92. Brygada Zmechanizowana, która od razu uderzyła na wschód na osłabioną rosyjską 23. desantową, spychając ich znacznie i poszerzając wyłom. 23. Brygada otrzymała wsparcie sąsiadujących rosyjskich jednostek 10. Brygady Zmechanizowanej i 25. Brygady Zmechanizowanej. Wspólnymi siłami udało im się opanować sytuację. Jednak na pole bitwy nadciągały kolejne brygady ukraińskie. Około godziny 19 zarysowała się bardzo korzystna sytuacja. Wojska rosyjskie trzymające do tej pory linię Dniepru mogły znaleźć się w pułapce, odcięte od dostaw zaopatrzenia, które teraz mogło iść tylko przez Krym. Wojska te otrzymały jednak rozkaz pozostania na dotychczasowych pozycjach. Jedynie 205. Brygada Zmechanizowana, stacjonująca niedaleko Nowej Kachowki, otrzymała rozkaz szybkiego marszu w stronę Melitopola. Nacisk wojsk ukraińskich na linii Dniepru nie pozwolił na oddelegowanie większej ilości sił na zagrożony kierunek. Lepiej kształtowała się sytuacja na północnym skrzydle natarcia, gdzie nie było wielkiej przeszkody wodnej, ale też dlatego, iż operowały tam dwie ciężkie pancerne brygady. W pierwszym rzucie nacierała druga samodzielna brygada pancerna, 63. i 14. Brygada Zmechanizowana w ogólnym kierunku na Izjum. W drugim rzucie szła trzecia samodzielna brygada pancerna i 24. Brygada Zmechanizowana. Atak ten zaangażował znaczne siły przeciwnika. Na wsparcie walczącej rosyjskiej drugiej Dywizji Pancernej i 14. Brygady Sił Pokojowych podesłano 37. Samodzielną Brygadę Strzelców Zmotoryzowanych i 7. Dywizję Desantowo-Szturmową. Jednak posiłki potrzebowały minimum 24 godzin, by przybyć na pole walki. Do tego czasu czołgi ukraińskie, wykorzystując przewagę, spychały rosyjskie brygady. Wieczorem 28 listopada wszystkie siły na tych odcinkach frontu były zaangażowane w walki lub w ich stronę zmierzały. Wojska Ukrainy, wiedząc, że kluczowym dla nich jest czynnik czasu, kontynuowały walkę w nocy, dodatkowo wykorzystując przewagę wyposażenia do walk nocnych. Dlatego na głównym kierunku uderzenia około godziny drugiej w nocy ruszyła do natarcia 17. Brygada Zmechanizowana, wyposażona w niedawno dostarczone angielskie czołgi Challenger 2 oraz amerykańskie wozy bojowe piechoty M2 Bradley. W nocnych walkach na południe od drogi N15 rozbito całkowicie 18. Dywizję Zmechanizowaną, pokonując olbrzymi dystans 37 km i docierając do miasta Hulajpołe. Wzięto znaczną liczbę jeńców, wśród których prawie 80% stanowiły mobiki, czyli świeżo zmobilizowani. Rosjanie podciągnęli wszystkie odwody, starając się za wszelką cenę zatrzymać ukraińską ofensywę.
Tymczasem w Kijowie wybuchły kolejne zamieszki. Od wielu dni dostawy żywności do większych miast Ukrainy były bardzo niewielkie. Wciąż trwający ostrzał rakietowy infrastruktury krytycznej paraliżował państwo. W połączeniu z zatrzymaniem wsparcia finansowego wywołało to kolejny głęboki kryzys. By sobie z nim poradzić, czynniki polityczne zdecydowały o stłumieniu siłą zamieszek. Relacje z tego obiegły cały świat, wywołując powszechne oburzenie. Z Parlamentu Europejskiego sypały się rezolucje potępiające władze w Kijowie. Rosyjska propaganda nadała temu szczególny rozgłos, wskazując, iż Ukraina jest oligarchiczną dyktaturą, nie zaś demokratycznym państwem. Także ONZ potępiło siłowe stłumienie zamieszek i zaplanowało wysłanie do Kijowa speckomisji, która miała zbadać przebieg wydarzeń. W obliczu kolejnego kryzysu społecznego rozsypała się zdolność zarządzania kluczowymi strukturami państwa, a tym samym znacznego osłabienia woli walki. Władze Ukrainy za pośrednictwem Mińska szukały drogi do rozpoczęcia rozmów pokojowych. Jednocześnie w przekazie propagandowym przeważały optymistyczne tony. Eksperci prorokowali szybkie zwycięstwo. Natomiast w Berlinie i Paryżu szybko dowiedziano się o ukraińskich próbach pokojowych. Bez żadnej zwłoki wysłano przedstawicieli kilku krajów zachodniej Europy do Mińska, by wesprzeć porozumienie pokojowe. Zdwojono też presję na Kijów, by ten poszedł na ustępstwa wobec Rosji. Zapewniano naczelne władze Ukrainy, iż oddanie terenów aż po Odessę nie jest dużą ceną za pokój, gdyż ten, jak wiadomo, nie ma ceny. Unia Europejska miała także opracować program transportu ukraińskich towarów drogą lądową do portów Europy. W Ukrainie doszło do rozłamu politycznego. Stronnictwo patriotyczne dążyło do całkowitego rozbicia Rosjan i sabotowało pomysł rozmów pokojowych. Spójny dotychczas przekaz medialny rozjechał się, a ukryte do tej pory podziały wyszły na wierzch. Następnego dnia, to jest wtedy, gdy ukraińskie czołgi odbijały Hulajpole, francuski prezydent przyleciał do Kijowa. Pojawiły się pogłoski, iż nie poinformował o tej wizycie Berlina. Komentowano także, że sam chce być ojcem nadchodzącego pokoju, a przynajmniej znacznie się do tego przyczynić. Spotkał się on z prezydentem Ukrainy, ale do mediów nie dotarły żadne informacje, o czym rozmawiali. Po dwugodzinnym spotkaniu francuski prezydent poleciał do Moskwy na kolejne rozmowy. Natomiast Warszawa milczała. Tylko za pośrednictwem służb wysłano przedstawicieli na rozmowy ze stronnictwem wojny na Ukrainie, chcąc wysondować ich wolę walki. 29 listopada 2023 roku z okolic Kurska w kierunku na Sumy, a potem na południe na Połtawę spadło niespodziewane uderzenie wojsk rosyjskich. Było ono dla obrońców olbrzymim zaskoczeniem. Do tej pory informacje wywiadowcze informowały, iż stacjonuje na tym odcinku zaledwie 5 dużych jednostek nieprzyjaciela na wypoczynku. Z informacji uzyskanych później dowiedziano się, iż jednostki te w odróżnieniu od innych sił zbrojnych Federacji Rosyjskiej były w pełni ukompletowane, a nawet miały nadstany. Dodatkowo wysłano z innych oddziałów najbardziej wartościowy element i przekazano ich właśnie tutaj, co tłumaczyło procentową ilość świeżo zmobilizowanych jako jeńców na odcinku południowym.
Na Sumy uderzyła cała 4. Dywizja Pancerna. Na jej prawym skrzydle nacierała 47. Dywizja Pancerna, a na lewym 3. Dywizja Zmechanizowana. W drugim rzucie szła 90. Dywizja Pancerna i 98. Dywizja Powietrzno-Desantowa. Sum broniła 30. Samodzielna Brygada Zmechanizowana. W okolicy miasta znajdowały się tylko jeszcze dwie ukraińskie jednostki. To jest 81. Brygada Aeromobilna w Ochtyrce i 79. Samodzielna Brygada Desantowo-Szturmowa w Konotopie. Ale siły te były oddalone każde o około 100 km. Między nimi stacjonowały tylko bardzo źle uzbrojone i jeszcze gorzej wyszkolone brygady obrony terytorialnej. Rosyjskie główne siły uderzeniowe wyminęły Sumy, w których zamknęła się 30. Brygada i pomknęły dalej na południe. Ale Rosjanie nie powtórzyli błędu z pierwszych dni wojny. Idące za nim oddziały, to jest 90. Dywizja Pancerna i 98. Dywizja Zmechanizowana, wdarły się do miasta. Doszło do zaciętych walk miejskich, ale Ukraińcy nie byli zbyt dobrze przygotowani do obrony, a Rosjanie korzystali z przewagi zaskoczenia, wyszkolenia i sprzętu. Już po kilku godzinach walk Sumy zostały zajęte. Około godziny 14 rosyjskie dywizje z Sum rozdzieliły się. 98. Dywizja Zmechanizowana razem z 47. Dywizją Pancerną uderzyły na idące na odsiecz 79. Samodzielną Brygadę Desantowo-Szturmową, zaś 98. Dywizja Powietrzno-Desantowa razem z 3. Dywizją Zmechanizowaną uderzyły na 81. Brygadę Aeromobilną. Siły Ukrainy na tym odcinku zostały w trybie alarmowym poderwane do marszu, miały niepełne stany osobowe i nie wiedziały jeszcze, że Sumy są już zdobyte. Dlatego w boju spotkaniowym zostały całkowicie rozbite. Zniszczenie tych trzech brygad, których straty szacowano na więcej niż 50% składu, było największą klęską wojsk Ukrainy od początku wojny. Na froncie ziała 200-kilometrowa luka, której brygady obrony terytorialnej nie mogły zapełnić. Zaś w pobliżu Sum zaczęły pojawiać się nowe jednostki rosyjskie, co do których wywiad państw zachodnich był przekonany, że zmierzają na odcinek południowy. Były to 127 i 150 Dywizja Zmechanizowana. Oddziały te po rozładunku od razu ruszyły do walki, poszerzając wyłom. Wieczorem około godziny 21 został zajęty Konotop, ale Rosjanie nie planowali nacierać na Kijów. Ich głównym celem było zniszczenie sił zbrojnych Ukrainy. Ruszyli od razu głównymi siłami na południe, na Ochtyrkę, Połtawę i Dniepr. Ukraińcy usiłowali oprzeć obronę o tereny miejskie, co okazało się błędem. Brygady Obrony Terytorialnej nie dysponowały odpowiednim sprzętem zdolnym zniszczyć czołgi czy chociażby wozy bojowe przeciwnika. Zamiast wycofać się, przyjęły walkę i zostały zniszczone. Lwia część najlepszych jednostek ukraińskich była zaangażowana w ofensywę na południu. Dlatego, aby zatrzymać natarcie, wykorzystano wszystkie dostępne rezerwy, także oddziały, które niedawno zeszły z linii frontu. Były to 93. Samodzielna Brygada Zmechanizowana, 80. Samodzielna Brygada Desantowo-Szturmowa oraz 71. Brygada Piechoty, a także ściągnięte z nad granicy z Białorusią 60. Samodzielna Brygada Piechoty i 5. Samodzielna Brygada Pancerna.
Jednak w działania wojsk ukraińskich wkradł się chaos. Jednostki te były od siebie znacznie oddalone, dodatkowo przerzucenie ich na pole walki musiało potrwać, a gdy już tam dotarły, wchodziły do walki pojedynczo. I choć nie dawały się rozbić, to musiały się cały czas wycofywać w kierunku na Połtawę, gdzie zamierzały na dłużej zatrzymać nacierających Rosjan. I choć ukraińska ofensywa na południu rozwijała się dobrze, to jednak większość sił ukraińskich groziło zamknięcie w olbrzymim kotle. Ukraińscy dyplomaci skierowani do Mińska tracili ostatnie atuty.